Dzień dobry, witam Państwa na antenie Racjonalista T V. Dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat, który rozpala dyskusję nie tylko u nas, ale ten temat poruszę trochę inaczej, to znaczy poruszymy trochę inaczej.
Dzień dobry.
To znaczy chciałbym przede wszystkim, żebyśmy bez nerwów i bez stresu zastanowili się nad tym, co to jest islamofobia, jak ją zdefiniować, czy ona w ogóle istnieje i czy jest poważnym problemem.
Czy jest tak?
Zacznij ty, Piotrze.
<laughs> Islamofobia. No, y, islamofobem, znaczy w ogóle y, pamiętam, że jak myśmy się spierali już kiedyś o islamofobię, to y, ty miałeś jakby fokus swój na swój, swój, swoją ogniskową y, uwagi na to, czym jest fobia. Medycznie jakby, czyli fobia jest czasem definiowana jako obawa, a czasem jest definiowana jako nieuzasadniona, wyolbrzymiona obawa, czyli wyolbrzymiony strach. I teraz, e, czy islamofobia jest, i my tak de facto nie wiemy, że jak ludzie mówią o islamofobii, to nie wiemy, czy oni mówią o wyolbrzymionym, nieuzasadnionym strachu przeciw, przed islamem, czy po prostu o strachu przed islamem. No a wiadomo, że strach bywa też uzasadniony.
No właśnie w przypadku islamu, na co zwracają uwagę no jakby obrońcy tego, że ten termin jest troszeczkę bez sensu albo przynajmniej jest nadużywany, no to jednak islam wywołuje spore obawy i spory strach.
Mhm.
W wielu, w wielu wypadkach wielu ludzi jednak ta, ta ideologia za, zachęca do zachowań drastycznych. Czasem one są zindy-, zinstytucjonalizowane, odbijają się w prawodawstwie różnych państw e, islamskich.
Mhm.
Mm. No i
A czasem dotyczą po prostu życia codziennego. To jest takie brutalniejsze jakby niż nasze standardy.
tak, tak, rodzinnego, rodzinnego, tak. No więc w tym momencie mm, mówienie o fobii, kiedy źródło strachu jednak jest y, racjonalne, że mamy się czego obawiać, ma jak najbardziej rację bytu.
Często.
No i inna rzecz oczywiście, że to nie jest tak, że my sobie gdzieś żyjemy i ktoś nam mówi, że na jakiejś tam dalekiej wyspie jacyś dziwni, źli ludzie żyją i my się boimy, bo oni tam żyją i oni są jacyś tacy niefajni, tak?
Mhm.
Y, tylko no po prostu no, obecnie polityka w Europie sprawia, że bardzo dużo tych ludzi, milion, a może nawet kilka milionów, znajdzie się nagle w Europie, co się wpisuje już we wcześniejsze obawy, trochę przesadzone, że muzułmanie mają więcej dzieci niż niemuzułmanie i że mogą zdominować jakby, ale czekaj, dokończę, mogą zdominować jakby Europę, ale no ale no, wiemy, że to było trochę przesadne, natomiast teraz, kiedy mamy jednak tą szybszą rozrodczość, która trochę się zatrzymuje, ale powoli, plus jeszcze przyjmowanie milionów ludzi do Europy, plus jakby jeszcze y, No to, że jakby kontroli urodzin takiej naturalnej na zasadzie nie chcę, żeby moje dziecko umarło, nie ma, czy takiej rodzinnej po prostu, nie ma w wielu państwach muzułmańskich, że zwłaszcza w czarnej Afryce muzułmanie się mnożą na potęgę, tak?
Mhm. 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 Chociaż, chociaż... Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Że tam będą setki milionów ludzi, którzy będą szukali lepszej jakby doli.
No tam to akurat chrześcijanie też, ale no tak.
No tak, no ale chrześcijanie jakby lepiej z nami, z Europą się kulturowo, no czyli wydaje się, że ten strach jest uzasadniony, natomiast z drugiej strony mamy jakby takie definicje islamofobii, które na przykład w Belgii chciano wprowadzić, kilku senatorów w Senacie belgijskim chciało przeprowadzić to, żeby można było iść do więzienia za islamofobię.
Mhm. Do, dobra. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
I jak oni definiowali to? No, że jakiekolwiek wiązanie przemocy z islamem, to już jest islamofobia. Czyli mówisz, że, że ci ludzie zabili kogoś, bo wierzyli w Allaha, albo że tych ludzi lektura Koranu czy islam zachęcili do podłożenia bomby, to możesz pójść do, na cztery lata do więzienia, tak na przykład.
Mhm. Że przemoc wynika z islamu, to... Mhm. Mhm. Mhm.
Albo na dwa lata w zawieszeniu i później za recydywę znów już na cztery lata, no bo recydywa to recydywa.
Publi- publicznie prawdopodobnie, tak. Tak, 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 tak.
I to, to się działo w tym samym czasie, kiedy w Belgii, w Brukseli ta pączkowała ta rozsiewnia terroryzmu, niezintegrowana dzielnica, tak, poza kontrolą wszelką, niedaleko jakby siedziby Unii Europejskiej.
W Molenbeek, tak. Mhm.
No i z niej sobie ludzie wesoło wyjeżdżali, żeby mordować w Europie ludzi. No i w tym momencie jakby, no...
Znaczy ja bym powiedział, że jest jeszcze jedno znaczenie słowa islamofobia.
Ja tutaj tak, wiesz, niezależnie sobie palę e-papierosa.
I, is, islam...
Niezależnie, anarchistycznie.
<laughs> Nie ma, nie ma, pro, nie ma problemu, natomiast e, jeżeli chodzi o e, słowo islamofobia, to można je rozumieć jeszcze na trzeci sposób, czyli tak jak myśmy przywykli do słowa typu frankofobia, germanofobia, prawda, to to przecież nie jest strach, tylko tak naprawdę niechęć. No to takie zjawisko oczywiście istnieje, tak, że niechęć do e, muzułmanów jako muzułmanów po prostu, jako konkurencja dla katolików.
No tak, no ale skoro pojawiają się pomysły penalizacji i...
Ale, ale daj mi skończyć.
Mhm.
Konkurencja dla katolicyzmu, albo dla coś egzotycznego i dziwacznego, albo dziwne stroje, albo y, muzułmani są odbierani często, zauważyłem, jako zniewieściali ze względu na takie jękliwe melodie i długie szaty, takie kobiecego typu, tak się kojarzą i często się mówi, że oni są y, niemęscy.
Mhm.
Mówię o stereotypach, bo tu są stereotypy jako, że dzikus, ale to są takie oczywiste i wiadomo, że co jest obce i z krajów, gdzie są pewne brutalne stosunki społeczne, no to wiadomo, że ten, ten stereotyp dzikusa jakby. Ale jest też stereotyp właśnie człowieka zniewieściałego, to jest bardzo ciekawe. Wydaje się, że, że właśnie jednocześnie macho, a jednocześnie zniewieściały. To jest dosyć zastanawiające połączenie. No więc powiedzmy, że to nagromadzenie tych negatywnych stereotypów i niechęci, żeby oni w ogóle mieszkali w pobliżu nas czy coś, No to to by można nazwać islamofobią w tym sensie, co frankofobia. No przecież frankofobia nie jest fobią, że ktoś dostaje wysypki, bo widzi Francuzów, albo że się ich boi, że go zabiją, albo ten, tylko jest po prostu niechęcią do Francuzów. Bo nie sądzę, żeby ktoś mógł, no nie wiem, w czasach Napoleona może ktoś mógł mieć frankofobię jako nieuzasadniony strach, że nagle francuska armia wparuje i zakuje wszystkich bagnetami, ale obecnie mieć tego typu frankofobię to byłoby zastanawiające, prawda?
No ale no, ta muzu- antymuzułmańska fobia nie jest aż taka zastanawiająca, no bo jednak są dzielnice w Europie.
Kliniczne dosyć. A ja wcale nie, nie twierdzę, tylko mówię o...
Bo wiesz, ja uważam, że jak jest uzasadniona obawa, no to już nie jest fobią, to jest racjonalna obawa.
Mhm. No właśnie, ale to jest tylko jedna z definicji, nie? Islamofobii, bo tak, jeżeli my tak luźno używamy słowa germanofobia, frankofobia, może być żydofobia, amerykanofobia, rusofobia, no to, to, to nie są tak naprawdę, my się nie zastanawiamy wtedy, czy one są nieuzasadnione, czy...
No tak, ale jednak w debacie publicznej zwrócę ci uwagę, że to zjawisko rzekomej albo prawdziwej islamofobii ściąga na ludzi, którzy są o nią posądzani,
Tylko tak po prostu, że jest takie zjawisko. Mhm. No tak, jakieś tam prześladowanie nieprzyjemności w pracy.
prześladowanie, to znaczy mowę nienawiści taką bezkarną na nich, że tu na przykład jak ja rozmawiam z takimi lewicowcami w sieci i też czasem jestem oskarżony o islamofobię, chociaż poza tym, że wiążę czasem przemoc z islamem, czasem, bo nie zawsze, no to nie mówię o jakimś zatapianiu barek, ani nie twierdzę, że wszyscy muzułmanie są źli, ale czekaj, dokończę.
Tak. Nie, nie, oczywiście. Oczywiście.
No to jestem po prostu no, traktowany jak jakiś podczłowiek przez różnych lewicowych komentatorów, na, nawet na moim wallu na Facebooku, tak? W kółko lecą jakieś zgłoszenia, żeby usunąć moją stronę, co Facebook odrzuca.
Mhm. Mhm.
No bo tak, no bo nie są aż tacy głupi, tak, żeby usuwać czyjąś stronę, bo jacyś idioci się na, na ciebie rzucili, zupełnie bez sensu.
Mhm.
Chociaż czasem im to nie wychodzi, ale czasem jednak nie są aż tacy nadwrażliwi.
Mhm.
No i, i po prostu, wiesz, to nie chodzi o taką, że mówisz, że a nie lubię francuskiego sera, francuski język mi się nie podoba, wino jest paskudne, no to jesteś frankofobem, nie?
Mhm.
Czy ci, ci żabojadzi są tchórzliwi? Nie, no bo to są takie drobne uprzedzenia, rozumiesz? To są takie uprzedzenia, nazywanie tego fobią, to jest takie bardziej żartem, wiesz, że, że po prostu słucha się, szuka się takich słów, które tworzą jakieś trendy, wiesz, żeby było na przykład hashtag frankofobia, nie lubię sera.
No tak się niby mówi, ale, ale, ale... Znaczy klasy, klasyczna...
Natomiast w tym momencie, przepraszam, tylko dokończę myśl.
Mhm. Mhm, mhm, jasne.
W tym momencie to posądzenie o tą fobię jest bardzo poważne, że tutaj myślą, żeby cię wtrącić do więzienia, tu cię traktują z pogardą i z nienawiścią, tak? Tu w ogóle jesteś wykluczony z jakiejś debaty publicznej, wiesz, jesteś traktowany jak jakiś, wiesz, kibol, czy nie wiem kto, bo ośmielasz się w ogóle krytykować, tak? Jesteś fobem, więc nie, nie, z tobą nie rozmawiamy.
Nie, nie no, zgadza się.
Także tu raczej mówimy o tym poważnym zarzucie, a nie o takim lightowym.
Nie, znaczy k- k- klas, klasyczna frankofobia zresztą bazowała głównie była pochodzenia niemiecko, niemieckiego, konserwatywnego, dziewiętnastowiecznego, która, że Francja to kraj skurwiony, bez silnej moralności, ateistyczny, Antyboski, anty, antytradycyjny, tak, to, to, taka była klasyczna frankofobia, ona później przy, no, nadal jakoś tam gdzieś jest, ale w minimalnym stopniu, tak jak kiedyś Marcinkiewicz, zdaje się, miał nową dziewczynę, i był z PiSu i mówi on, i coś chyba wtedy Palikot powiedział, tak, Palikot chyba powiedział, że Polacy zaakceptują prędzej francuskie wina, ale nie akceptują francuskich stylu życia, francuskiego stylu życia, że może w ogóle można mieć nową dziewczynę i się z nią pokazać, tak, jak się jeszcze ma, dopiero się rozwodzi z żoną, czy coś takiego. Nie, nie pamiętam, jak to dokładnie było, więc być może coś to przestawiłem.
No dobra, no...
Natomiast w, rzeczywiście no, w dzisiejszych czasach nie karze się frankofobii. Ja myślę, że to jednak ma związek generalnie z to, że się karze islamofobię czasem. Ma związek generalnie z poprawnością polityczną. Rozmawiałem kiedyś z jednym brytyjskim policjantem, który powiedział, że gdyby zrobił na przykład coś tam, zaczął seplenić i zrobił zęby, tak jak kiedyś były przebrania Chińczyka, to i, i do Chińczyka, innego policjanta, to by na pewno wyleciał następnego dnia z pracy. W ogóle by nie było ten. Natomiast gdyby Chińczyk zażartował z puddingu czy coś, no to oczywiście nie. No i tutaj mamy to, że kolonialista, gospodarz, to on może być ośmieszany. I to nawet można od biedy zrozumieć, ale żeby to tak drastyczne, jakby drastyczny jest ten dalszy ciąg tej sytuacji. To oczywiście nie jest dobre zjawisko, bo poprawność polityczna no, jest krępacją myśli wolnej oczywiście.
No tak, i ja tutaj na koniec, bo też chciałbym dać naszym widzom do, do myślenia i nie chciałbym zamykać tego tematu, wiesz, tak go już do końca e, wypalić, tylko niech on trwa, wróćmy do niego.
Mhm. Ja, jasne. Mhm.
E, no więc powiem Ci tak, że ja rozumiem niektórych ludzi, którzy się boją, e, że w ich okolicy mieszkają muzułmanie, no bo po prostu, wiesz, no mogą się bać, na przykład idą sobie nad rzekę, opalają się w bikini, a tutaj jakieś dwie muzułmanki pobiją ich, bo tak, na przykład.
Obrzucą kamieniami, tak. No może tak.
Albo chcą sobie pójść na zakupy, a to nagle tłum ludzi się modli, chociaż to jest wbrew jakby świeckości kraju i chociaż ten tłum wcale, bo wiesz, w islamie wcale nie trzeba się jak na dzwonek, wiesz, jest azan.
Mhm.
Ładna tradycja recytacji melodycznej, którą bardzo lubię, badam i na której się znam. Także nie jestem tu rasistą. Sam azan, jeśli jest ładnie zaśpiewany.
Nie no, wobec, re, wobec religii, wobec religii nie można być rasistą.
Czyli wiesz, to z minaretu.
Rasistą można być tylko wobec wyglądu, wobec wyglądu.
Ale nie, ale wiesz, no to mi się podoba. Ja, mi się marzy, że kiedyś na przykład Arabowie, czy w ogóle muzułmanie gdzieś tam, nie wszyscy, ale niektórzy stworzą na przykład świecką tradycję azanu i będą na przykład śpiewać jakieś świeckie wiersze z jakichś wież bud- budowli.
Możliwe, że już niszowo coś takiego funkcjonuje.
No, to by było ładne, bo to jest ładne, to jest jak chorał gregoriański.
Mhm.
No chorał gregoriański jest ładny, to jest ładna muzyka, tak? Taka prosta, ale stanowi podstawę dla w ogóle wielu, wielu późniejszych zmian w muzyce europejskiej. Tak samo azan stanowi zmiany, podstawę dla zmian w muzyce świata muzułmańskiego, która zresztą jest zakazana zdaniem ortodoksów.
Mhm.
Poza azanem, czekaj, dokończę.
Ja, ja, tak. Mhm, mhm.
Ale Ale no wiesz, no z jednej strony, no nie ma czegoś takiego, że muszą się wszyscy zwalić naraz, że się nie mieszczą w meczecie, czy muszą być na ulicy, czyli to jest manifest islamu politycznego, w którym biorą udział nie tylko członkowie Al-Kaidy czy ISIS, tylko bardzo wielu muzułmanów w danej dzielnicy, te setki tysięcy rzekomo spokojnych ludzi, tak?
Mhm. Tak, to znaczy...
Walczy politycznie o swoją przestrzeń, co jest po prostu takie bardzo przemocowe i to też oczywiście może się ludziom nie podobać.
Mhm.
Zdarzają się przypadki, że jakaś osoba jest wykopana z holenderskiego sklepu, bo jest blondynką, tak? Bo ma niezakryte włosy i tak dalej.
Yy, No, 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 ale, ale ja chciałem tylko powiedzieć, że ja jednak na te y, sprawy tylko takie, ja, my mamy podobne czasem pomysły, jak zaradzić y, kryzysowi uchodźców i tak dalej, natomiast ja generalnie nie, nie uważam sytuację za aż tak dramatyczną jak ty i tutaj trochę jest ta różnica.
No. Mhm.
Na przykład dzietność muzułmanów jest nadal wyższa, ale spa, spada i ona się zbliża do tego poziomu, tak więc ryzyko Euroarabii nam nie grozi, natomiast grozi nam oczywiście to, że będzie trzeba brać pod uwagę sądy jakichś dziwnych imamów czasem, żeby coś tam przeprowadzić wspólnie społecznego, no to jest niewygodne i niesympatyczne.
Znaczy wiesz, no przy takiej polityce...
Ale daj mi, ale daj mi, daj mi skończyć. Także wydaje mi się, że natomiast oczywiście oczywiście jeśli chodzi o europejskie poczucie winy za kolonializm i tak dalej, no to niestety jest taka samonapędzająca się machina i właściwie dosyć ciekawa była uwaga Gisormana o tym, że ponieważ Niemcy nie miały prawie kolonii, bardzo krótko, a Turcja nie była ich kolonią, tylko partnerem, sojusznikiem, to oni nie mają takiego dziwnego podejścia do Turków, żeby ich ciągle za coś przepraszać, więc ich po prostu wysyłają na, na tak zwane Brückkurse, czyli te kursy pomostowe, i Turcy się tam uczą zawodu. I jest to coś konkretnego i oni dzięki temu nie spadają w tej hierarchii społecznej, tylko wchodzą trochę chociaż do społeczeństwa. I stąd też być może nieco zbyt hurra optymistyczne podejście niedawno do uchodźców niemieckich, bo dotychczas dosyć dobrze szła ta asymilacja. W przeciwieństwie na przykład do Francji, gdzie byli Algierczycy, ludzie z wiosek mało przyzwyczajeni do życia w mieście i nacjonaliści często, nie?
Znaczy Turcy to odrębny temat, oni mają swoją własną świecką tradycję, która też na nich wpłynęła, rozumieją, że można być laickim, świeckim, od siebie to po prostu rozumiem.
Niechęci Francji. To jest inna sprawa, oni się różnią od Arabów yy, mocno. Tak, tak, tak. Mhm.
Sami mieli taki nurt.
No ale faktem jest, że islamofobia zazwyczaj y, potrafi być na przykład wykorzystywana przez Putina przeciwko Turkom na przykład, a ponieważ Turcy są członkami NATO, więc to też jest pewnie sytuacja dosyć...
Tak, no oczywiście wiadomo.
Y, y, mamy taką sytuację spoglądania wszystkie kraje islamskie po jednych pieniądzach jakby, podczas gdy tak naprawdę stosunki w nich społeczne są bardzo różne. No ale, ale dobrze, to może na koniec właśnie tylko ten mój...
No więc powiem ci tak, że no, że na koniec ci powiem, że rzeczywiście zdarzają się, ale dużo rzadziej niż chcieliby miłośnicy poprawności politycznej, zdarzają się przypadki islamofobii, które są odosobnione.
Tak. Mhm.
Ja na przykład nie mam z nimi nic wspólnego.
i które ja krytykuję, tak? Na przykład w niektórych komentarzach w sieci jest, że tam jakaś barka zatonęła, albo nawet, że jakiś autobus nie wziął muzułmanów, nie wziął muzułmanów, tak, bo kierowca stwierdził, że nie będzie brał ciapatych do autobusu, nie?
No i że to dobrze na przykład, tak. Mhm.
Że czekają sobie ludzie na przystanku, nie?
Mhm.
Chcą wejść jeszcze jacyś muzułmanie, autobus zamyka drzwi i rusza, nie? No i super, wow, fajnie się stało, hura.
Mhm.
No to to jest, to jest, to jest rzeczywiście fobia, to jest głupie, to jest małostkowe, wstrętne.
Mhm. Głupie, tak. Mhm.
E, tak samo cieszenie się, że ktoś tam utonął, że zginął, że nawet walczą między sobą i fajnie, tak, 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 to fajnie będzie ich mniej i oczywiście takich głosów się w sieci pojawia dużo, ale ja zauważyłem,
Albo Wolniewicz sugerował zatapianie kogoś. Zwłaszcza w Polsce, zdaje się. Chociaż, chociaż we Francji, w, w Anglii też.
nie, nie tylko w Polsce, wszędzie, wszędzie, tylko tak, wszędzie się pojawiają.
Mhm.
Natomiast ja osobiście uważam, że, że, że to nie jest aż tak duży problem. To znaczy ja na przykład widzę po sobie, jak się z ludźmi rozmawia normalnie, to znaczy mówi się, że powinniśmy pomagać potrzebującym, ale islam, macie rację, rzeczywiście jest niebezpieczny, tak? To nie jest bzdura.
Mhm.
Nie, nie tłumaczysz im, że islam jest wspaniały, chrześcijaństwo też kiedyś było złe i w ogóle nie ma problemu, że w ogóle jak w świecie sobie tak myśleć, że w sumie muzułmańscy mężczyźni są lepsi na mężów, bo nie piją, wiesz, no, no, no to rozumiesz, no to wtedy nagle w ludziach się...
Co, co jest zresztą nieprawda, bo piją, tylko w ukryciu.
Tak.
Mhm.
W ludziach się zaczynają bu- burzyć, burzy, budzić demony, że jak ktoś im gada takie bzdury, no to oni wtedy nagle zaczynają pałać chęcią yy, słownego, no bo nie, nie faktycznego zatapiania barek i jak widzą jakiegoś muzułmanina w tramwaju, to też mają mu ochotę nakopać, tak?
Mhm. No oczywiście. To może, to może, to może... No tak, ale to też nie można tak do końca tylko tym tłumaczyć, no bo, bo mamy do czynienia nieustannie z, że tak powiem, szczekaniem w obie strony, taką polaryzacją bardzo silną, że albo kochamy wszystkich muzułmanów i najchętniej przyjdźcie do nas i wszystko wam damy, albo zabijać ciapatych, zatapiać.
Znaczy ja tego nie usprawiedliwiam, ale, ale to jednak...
Także mamy takie polaryzacje i no napędza.
Ale napędza to spiralę przemocy, taka przesada i tutaj moim zdaniem słowo islamofobia, zarzucanie islamofobii każdej osobie, która krytykuje islam, jest nie, na pewno nie pomaga.
No jest nie fair, oczywiście jest nie fair, bo no nie pomaga.
To takie działanie moim zdaniem wręcz tworzy tych ludzi, którzy chcą zatapiać barki.
No bo, no bo w ogóle krępowanie myśli jest, y, poza może bezpośrednie, no bezpośrednie nawoływanie do przemocy powinno jakoś tam być do odpowiedzialności y, pociągane, natomiast no, samo stwierdzenie, że coś jest niebezpieczne, nie jest jeszcze czymś takim. Ja myślę, że może widzom zostawimy jeszcze trochę miejsca na zastanawianie się, czym jest islamofobia.
Tak. No i co można zrobić z tym, żeby było trochę lepiej, żebyśmy potrafili rozmawiać ze sobą, a nie, nie się zabijać. Nasze zdania znacie, bo są na stronie wyrażone wielokrotnie tam w, w artykułach, których zdaniem niektórych z was jest za dużo wręcz, więc jakbyście nie wiedzieli, co my sądzimy na ten temat, to, to zachęcam do lektury i do oglądania. Natomiast no, pytanie jest takie, czym jest islamofobia i czy jeśli ona rzeczywiście jest takim wielkim problemem, bo nie narzucamy wam wcale, że koniecznie jest, to po prostu już wy sami ocencie, czy jest wielkim problemem, czy nie jest.
Mhm. Może nie jest.
Mhm.
No to jeśli jest, no to co z nią zrobić, a jeśli nie jest, no to tym bardziej co zrobić z tymi ludźmi, którzy jednak bardzo często o niej mówią, tak?
Mhm. Jak z nimi y, rozmawiać, jak...
Rozmawiać i tak dalej.
Mhm.
No bo jednak no, psuje to trochę nastrój e, codziennych rozmów, że tak powiem.
Dziękuję.
Dziękujemy, do zobaczenia.